Ja teraz chciałem się skupić na czasie, kiedy Krzysztofa Brejzę inwigilowano i kiedy w mediach wówczas rządowych, czyli w T V P głównie, pojawiały się materiały na jego temat. Pani zeznała przed chwilą, że to się zaczęło w sierpniu dziewiętnastego roku, czyli dwa miesiące przed wyborami w październiku dziewiętnastego roku. Jeszcze raz podkreślam, w czasie, kiedy pani mąż był szefem kampanii wyborczej Koalicji Obywatelskiej. Czy pani, te, takie mamy w, w materiałach doniesienia, że to się stało dwudziestego trzeciego sierpnia dziewiętnastego roku. Pani to potwierdza? Że pie-, pierwsze ataki na Krzysztofa Brejzę?
Medialne?
Tak, tak.
Tak? Tak. Przypominam sobie pierwszy artykuł właśnie z tej daty.
Czy, czy i potem było od dwudziestego trzeciego sierpnia do w października, kiedy w, mieliśmy datę wyborów, kilkaset materiałów T V P poświęconych rzekomych, rzekomym aferom Krzysztofa Brejzy.
Tak.
Czy pani to wiąże z tym, że cztery dni wcześniej wybuchła afera hejterska? Afera hejterska, czyli afera tego, że w Ministerstwie Sprawiedliwości istniała specjalna komórka zarządzana, koordynowana, między innymi, jak dziś wiemy, przez białoruskiego lub rosyjskiego szpiega pana Szmydta, który w tej chwili znajduje się na Białorusi, która miała niezależnych sędziów, których ówczesna ekipa rządząca, zwłaszcza pan Ziobro i jego współpracownicy, uważali za swoich wrogów. W, w mediach, w mediach społecznościowych, ale nie tylko, obrzucać w najbardziej plugawymi oskarżeniami. Ta afera wybuchła osiemnastego dziewiętnastego sierpnia. Dziwnym trafem cztery dni później um, zaczyna się tak zwana afera Brejzy, czyli zmasowany atak przez dwa miesiące na um, pani męża, wtedy szefa kampanii wyborczej największej siły opozycyjnej. E, Czy pani te dwa fakty ze sobą wiąże?
Y, oczywiście, że tak. W tej sprawie taki polityczno, polityczny ciąg zdarzeń jest bardzo istotny. Oczywiście, że prokuratura upolityczniona reagowała błyskawicznie na wydarzenia o charakterze politycznym. Jestem przekonana, że to, co się wydarzyło w mediach w tamtym czasie, było próbą, czyli chodzi mi, krótko mówiąc, o to, o tą kampanię zniesławień, która pojawiła się właśnie od końca sierpnia przeciwko mojemu mężowi, przeciwko całej Koalicji Obywatelskiej. To była próba odwrócenia uwagi od tego, co się działo w tamtym czasie rzeczywiście w Ministerstwie Sprawiedliwości, czyli od rzeczywistej afery hejterskiej w Ministerstwie Sprawiedliwości. Próbowano odwrócić uwagę, tworząc jakąś rzekomą inną aferę, która miałaby dotyczyć polityków Platformy Obywatelskiej. To jest właśnie ten taki ciąg technologiczny, który pokazuje nam kompletną degenerację instytucji państwa. Że oto mamy służby specjalne, które w sposób nielegalny pozyskują materiał, prokuratura ten materiał wykorzystuje i nagle w odpowiednim, dogodnym momencie urządowione media to publikują po to, żeby dyskredytować przeciwników politycznych. Oczywiście w tle jest kontekst wyborczy i opinie wyborców, którzy będą przecież na kogoś głosować. Taki ciąg technologiczny zdecydowanie zachodził i w tej historii jest bardzo dużo więcej takich zbiegów różnych politycznych wydarzeń z reakcją prokuratury. Tego jest znacznie, znacznie więcej.